Okej, siemano wszystkim ludzie, tutaj Świder, witam was w kolejnym openingu skrzynek z Counter-Strike'a Global Offensive. Słuchajcie, dzisiaj mamy otwieranie z kamerką. Tak więc jak widzicie, mamy już przyszykowane trzy klucze operacji Breakout oraz trzy klucze operacji Phoenix i słuchajcie, niestety, ale wiadomość jest zła, ponieważ będzie to jedno z ostatnich właśnie openingów, ze względu na to, że z nowym update'em, z końcem operacji Breakout, niestety, ale podrożały znowu klucze. To znaczy klucze już w Counter-Strike Global Offensive kosztują euro 99, kosztowały na początku 79, o ile pamiętam, nie wiem, czy były tańsze, bo jak zacząłem grać w Counter-Strike Global Offensive, to kosztowały euro 79, potem 89, też boląca dosyć podwyżka, no a teraz prawie 2 euro bez jednego centa, co oznacza, że kupowanie kluczy plus skrzynek to już w ogóle, ale kupowanie kluczy jest strasznie nieopłacalne. Nie dość, że jest nieopłacalny opening, bo nigdy on się nie zwraca, no chyba że gościu ma maksymalnego fuksa i nie wiem, uda się wylosować coś dobrego, co mi się praktycznie nigdy nie zdarza, to podwyższają jeszcze te ceny, co jest frustrujące, mają mnóstwo zysku z rynku i to niestety mnie wkurza, że wiedzą, że i tak mają na to popyt, tak więc mogą sobie spokojnie pozwolić na podwyżkę cen, a ludzie i tak będą je kupować. No ale dobra, koniec wykładu. Bierzemy się za opening, słuchajcie, bez zbędnego owijania. Mamy trzy klucze operacji Breakout i trzy klucze operacji Phoenix, które będziemy otwierać. Na początku myślę, znaczy na zmianę. Najpierw Phoenix, potem Breakout, Phoenix, Breakout, Phoenix, Breakout, aż otworzymy. Także jedziemy. Pierwsza walizka operacji Phoenix. Proszę bardzo, użyj klucza. Lecimy. Co to będzie, co to będzie? Proszę Państwa, UMP Kapral, same niebieskie. Proszę. Pierwszy drop, jakieś 9 centów warta broń. No jeszcze przetestowana w boju, także super. Moc, moc wrażeń. Ok, jedziemy operację Breakout. I tak to jest. Zobaczcie, ile jest niebieskich skinów, a jak trzeba, to tych rzadkich w ogóle nie ma. Już nie mówię o kosie, bo ludzie otwierają ponad 800 skrzynek i kosy nie mają żadnej. Także dobra, lecimy. Może chociaż jakiś fioletowy, no by się przydał. Chociaż już wszystko przeleciało, tak widzę. O, CZ Tygrys, ale przetestowana widzę jakaś. Przetestowana w boju, no ale nieważne. Także jeszcze raz Phoenix. No i to jest fajna broń, ale też niebieska, tak więc nie jest to jakoś tam specjalnie spoko. No ja bym chciał na przykład tego Redline'a trafić, albo chociaż USP obrońcę, no nie należy do tych najlepszych skinów, no ale to już jest coś, tak? Już jest coś, no ale tutaj wypadnie jakiś Negev teren albo coś takiego.
O, no dobra, dobrze, że FAMAS sierżant, a nie UMP Kapral, chociaż ta nowa Antyk ze StatTrakiem byłaby spoko, a tu mamy zaprawionego w walkach. No i dobra, operacja Breakout, jedziesz. I znowu tyle hajsu poszło się kochać, no niestety. Czemu ja trzymam tę rękę w górze? Nie wiem. Lecimy. Co nam przyniesie ta skrzynka? P2000 kość słoniową. W końcu jest to najbardziej pożądany skin ever. <clears throat> Także no trzeba go mieć, tak? No i operacja Phoenix, ostatni klucz tej operacji. Czyli lecimy. No i co nam tutaj wylosuje? No zobaczcie, trzy takie dziewiątki i krowa pod rząd. I to jest właśnie to, co ja kocham. No, świetna broń, no, rewelacja. Mam nowy przedmiot. Dobra, klucz do walizki Breakout. Ostatni, może ten szczęśliwy, chociaż szczerze powiedziawszy już nie chce mi się wierzyć. Lecimy. No, same niebieskie, nie? Bison Osiris. Przetestowany jakiś, albo jeszcze gorszy, obrypany jak, o Jezus, zaprawiony w walkach. No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo. Wysłużony, ja pierdzielę. Sierżant zaprawiony w walkach. TZ Tygrys jest wysłużona, także też GG. No i reszta są moje skiny. No i Kapral też przetestowany, Tec 9. Lekko używany P2000, no ale kurde, kto tym gra, no. Ojejku, no i tak, to by było na tyle. Takie skiny mamy. W sumie wypadły, no niby nie, trzy fioletowe, ale komu to potrzebne, skoro nic one nie dają jakoś specjalnie. 3 po 3 się ułożyło. Także to by było na tyle w tym openingu. Żegnam się z wami. Zapraszam was oczywiście do dotacji. Jeśli macie ochotę, chcecie wspierać to, co robię, to macie oczywiście linki w opisie do przekazywania mi skrzynek, kluczy, czy też dotacje PayPal byłyby oczywiście wskazane. Jeśli macie taką ochotę, to zapraszam, a ja jeszcze raz polecam łapki w górę i trzymajcie się do następnego filmu. Hej!